Siemaneczko wszystkim. Oczywiście piękne nasze rewiry. Dima przygotowany do akcji. Kacper przygotowany, Kaziu przygotowany, wszyscy przygotowani.
Będziemy kopać.
Tak, u Dimy był Mikołaj. Vanquisha zostawił. Popatrzcie, jakie cudeńko. Fisherek. Gold Bug 2. Będzie się dzisiaj działo. A nie tylko u Dimy był Mikołaj, bo tylko zerknijcie, jakie my tam mamy podarunki. Aha, my byliśmy grzeczni z Kaziem. Kacper nie był grzeczny. Więc co? Rok się kończy, więc trzeba w końcu tego goldzika wyszarpać. Więc kierujemy się do lasu. Zobaczymy. Wilkowice zawsze coś dla nas miały. Do pierwszego. Teren naprawdę mega pusty, mega pusty fantami. Kacper się chwalił, że 10 groszy współczesne. Ja na razie nic. To oto tej chwili, bo pokazał się pierwszy moniaczek i już widzi Slawik z daleka, że to jest piątulka. PRL-ek. Tak jest. W całej okazałości. 86. Pozdrawiamy 86 rocznik z pięknego miejsca, ale o pustych ziemiach. Ale jeszcze zobaczymy, jak coś tu się zmieni. Ale na razie szukamy. Młody, przywitaj się.
Witam.
<laughs> Brawo. Do pierwszego następnego. Kacper powędrował, no zerknijcie, śmietnik musi być. Kacper powędrował dalej. My nigdy nie odchodzimy od dołeczka, jak nie poprawimy. I 50. Czyli 5,50 komuś wypadło. Rocznik 78. Pozdrawiamy 78 kończącym się rokiem. Ale chyba jeszcze jeden wypadzik trzeba zrobić. I pożegnać się. I przywitać nowy. Do następnego. Hej.
I żeby były śmieszniej, oglądamy Kacpra i znów sprawdzamy dołeczek. <laughs> Tym razem 10 zł. I znów będziemy pozdrawiać. A czemu nie? 88. Pozdrawiamy 88. Tym razem już czwarty raz machniem. Jeszcze, jeszcze. Wysunęły się znów z porciętów. A czekajcie. Tak czy już? Popatrzcie, popatrzcie. Czekaj, wyłączymy wariata. I co my tu mamy? I złotóweczka po raz czwarty. Po raz czwarty. 87. Pozdrawiamy tym razem. Hop. A, cztery monetki w jednym dołeczku. <laughs> Bardzo. Same złoto, same złoto, proszę.
Алюминий.
Aluminium, aluminium, proszę. Bo tu jeszcze?
Ого. То що, рибак?
Nie rybak, a? Dimie bardzo się rybaki podobają.
Зараз ти побачиш, що я знайшов.
I już, czekaj. Czekaj, jeszcze ja. Tyle.
Смотри.
O, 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 o.
Такий?
Bolesław Prus. Czekajcie, bo wariat mi to robi się chaos. Bolesław Prus.
То ile?
75, 10 zł. Pozdrowienia od Dimy dla Prusa. <laughs> Cztery monetki w dołeczku.
10 złotych.
Zasypujemy. A ja miałem ile? 15, 16,50.
Портретник.
Tak jest. Bolesław. Wszystko pięknie. Do następnego. Zaczyna sypać. <laughs> Tam wysypały się komuś drobniaczki. A tu troszkę niżej, troszkę Sławek nakopał. I co jest? Chyba dzwonek. Dzwonek bardzo... A ja chyba nie wykopał. Kasper kiedyś wykopał. Takiego w miarę, no ale... Ten do najpiękniejszych, bo to chyba dzwonek jest. Zaraz go trochę oklepiemy, więc zobaczymy, czy jest gwincik w środku. I się okaże. Takie coś. A ja, bo to był na ten. Dobra, dobra. Żaden gwincik, tylko... O, wkładał, przekręcał. No jak najbardziej dzwonek, ale nie o takie chodziło. Idziesz do sakwy i bawimy się dalej.
Pola nic nie chcą dać. Stara chata. Strach wchodzić. Byłem w środku. Prawie do zawalenia. Ale powiedzcie, że Sławek wszędzie monety nie znajdzie. <laughs> Tylko zerknijcie, taki pakiecik. Wsówka, klucz do roweru, magnes i oczywiście <laughs> bez monetki nie wracam. Co to? To jest chyba Belgia. Coś kojarzę to. Sławek monetkę wszędzie znajdzie. Dobra, teraz wracam. Wracam na pola. Do następnego. Pozdrowionka. Dima zamienił na snajpereczkę. Zobaczymy, co tam wyciągnie. A u Sławika gdzieś widziałem krągłość. A ta wcześniejsza Kacper wyczaił to nie belgijska, a holenderska podobno. A tu dwa złocisze. Dwa złocisze PRL. Bez szału dziś. Miejscóweczka miała być fajna, bo fajny teren jest, ale z fantami skromnie. Nic nie zrobimy. Bawimy się dalej. Pozdrowionka w tym starym jeszcze roku. I oczywiście tradycyjnie nie odchodzimy. Było 2 złote, a tym razem zerknijcie. 20 z tej, 50 z tej. Widzieliście kiedyś taką? Są odwrotki, skrętki, a u Sławka taki pakiecik. Trzecia monetka w dołeczku. Wcześniej 4, teraz 3 kompletami. Już jest 7. Haha! A tam... Co? Klucz, o, no, o. To fajny klucz. Do świec, tak? O. Lecimy dalej. Opuściliśmy poprzednią miejscóweczkę i wróciliśmy na miejscówkę, w którą byliśmy 3 razy. W tamtym lasku, ale Sławek też tu grasował. I tu wiadomo, żeby się coś działo po prostu, a nie krążyć zbytnio. I pierwszy sygnał już jest 50 grosientów. 76. Pozdrowionki. Tak się zaczyna. A myślę, że się jeszcze lepiej się skończy. Dobra.
Lecimy.
Там у лісі корні.
Popatrzcie, patrzcie jaki fisherek, ale jaką ma cewunię, popatrzcie na dłoń. Jaka malunia.
Ага. А де монета?
A tu moneta jest.
Де?
Gdzieś ją tu widział. O, o, o.
Стара.
A z tą starością to Sławek już widzi. 5 groszy. 49. Inaczej być nie chce.
5 грошей.
Z bólem serca. A wyglądało, że może jakiś <laughs> Może jakiś harężlaczek, a tu 5 grosientów leci do sakwy, a my sprzątamy dalej.
Виглядає як від 200 лат.
I znów z tego pięknego miejsca kończymy imprezę. Już chyba przedostatnie spotkanie. Patrzcie u Slawika. Jak zawsze sakwa pełna, wyciągał nie będę.
Krajcar.
Wszystko jest na filmie.
To będzie krajcar na pewno.
Młody upolował takie piękne rzeczy.
Tej wielkości.
Jest tam, uciekł z tego wszystkiego. Dima wariatem, Fisherem na złoto. Tym razem go źle ustawił na złoto, ale następnym razem mówi, że będzie ustawiony, jak się patrzy. Kaziu nałupał tu wszelakich dziwnych rzeczy. Ale fantem chyba jest oto ta pomoc zimowa. Bardzo piękniusia. Krzywdę nie zrobiła, bo w lesie pewnie leżała, tak?
Na drodze.
Na drodze?
Na drodze.
Patrz, i nikt nie...
No tam przecież łaziliśmy.
Ale w lesie na drodze, tak?
No, no tam.
A, ja myślałem, że na tej tu.
Nie, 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 tam w lesie na drodze.
A, temu jej nikt krzywdy żadnym sprzętem rolniczym nie zrobił. Fantów jak się patrzy. A, jeszcze Shakira. Młody już czmyknął. Tak więc kończymy i zapraszamy chyba już na ostatni w tym roku.
Jedzie Ryszard.
Pozdrowionki.
Tak.